Chciałbym zaprezentować dwa z rozwiązań, które powstały w Zakładzie Komputerowych Systemów Biomedycznych, który mieści się w Instytucie Informatyki. Będą to gry rehabilitacyjne. Pierwsza z gier to typowa gra dla rehabilitacji ruchowej, opracowana pod kątem młodszych pacjentów, gra dla dzieci. Stąd jej fabuła wykorzystuje postać animowanego misia, który musi skutecznie pokonywać przeszkody. Przeszkody można pokonać dzięki wykonywaniu odpowiednich ruchów. W tym wypadku zostały zaprojektowane wychwiania tułowia. Wykorzystujemy do tego prosty sensor, który pozwala na monitorowanie obrotu wokół osi i dzięki temu rozwiązaniu, dzięki tylko jednemu czujnikowi ubieralnemu, możemy realizować skuteczne sprzężenie z grą, ze środowiskiem wirtualnym czy środowiskiem rozszerzonym. Z kolei drugie rozwiązanie to gra, która umożliwia rehabilitację dróg oddechowych. Jej mechanika jest zupełnie odmienna. Tutaj nie ma sterowaniem za pomocą ruchu, ale za pomocą czynności oddechowych. W tym celu wykorzystujemy maskę, standardową maskę o średniej koncentracji tlenu, na której w jednym z otworów umieszczamy przykładowy czujnik, który transmituje dane do urządzenia mobilnego, na przykład do smartfonu bądź tabletu. Co zyskujemy dzięki temu rozwiązaniu? Rozwiązanie jest ponownie skonstruowane głównie pod kątem najmłodszych pacjentów, ponieważ dzieci bardzo boją się procesu inhalacji, boją się hałasujących inhalatorów. W związku z tym my opracowaliśmy rozwiązanie, które pozwoli zmniejszyć stres dziecka, ponieważ sterowanie za pomocą inhalacji, za pomocą czynności oddechowych pozwala na wzięcie udziału w wirtualnej grze. Wówczas wzbudzimy raczej zainteresowanie dziecka niż jego niechęć do samego procesu inhalacji.